Witam, w tym kolejnym filmiku będziemy ogarniać twierdzenie Pitagorasa. No i zaczynamy. Co tutaj mamy? No mamy trójkąt prostokątny, znamy jeden bok, znamy drugi bok, no i ten musimy policzyć jedną z przyprostokątnych. Jako że trójkącik jest prostokątny, no to właśnie możemy zastosować twierdzenie Pitagorasa. No i jak to będzie wyglądało? No twierdzenie Pitagorasa to jest suma kwadratów przyprostokątnych równa się kwadratowi przeciwprostokątnej. No przeciwprostokątna to jest to, co naprzeciwko kąta prostego. Czyli tak, bierzecie te dwa boki przy kącie prostym, czyli to do kwadratu plus to do kwadratu, czyli będziemy mieli co? X kwadrat dodać, no i tutaj cały bok bierzemy do kwadratu, czyli 3 plus 2 pierwiastki z 2 kwadrat równa się to, co naprzeciwko kąta prostego, czyli 6 plus pierwiastek z 2 do kwadratu. No i tutaj pamiętajcie, jak jest nawias do kwadratu, no to wzór skróconego mnożenia. Ja w jednym filmiku nagrywałem po kolei, skąd w ogóle wychodzą te wzory skróconego mnożenia, jak je stosować i tam powolutku omawiałem, no a tutaj sobie od razu będziemy stosować bez głębszego zagłębiania się po co i na co. Czyli mamy x kwadrat plus 9 plus 2 razy 3, 6 razy 2, 12 pierwiastków z 2 plus 2, 4 i razy 2, 8 równa się 36 plus 6 razy 2, 12 pierwiastków z 2 plus 2. No i patrzcie, 12 pierwiastków z 2 i 12 pierwiastków z 2 się skraca, bez po dwóch stronach z tym tam samym znakiem, więc gdybyście to przenieśli na tą stronę, to by się zmieniło na minus i by się skróciło. No i co nam z tego wszystkiego zostanie? No z tego wszystkiego zostanie nam x kwadrat. No i wszystkie liczby przenoszę na drugą stronę, czyli mam tak 36 plus 2, 38, minus 8, 30 i minus 9, 21. 21. Oczywiście tutaj, żeby pozbyć się kwadratu, pierwiastkuję. No i tak, pierwiastek z x kwadrat, no to będzie x równa się pierwiastek z 21, ale jak mamy kwadrat, to pamiętajcie, że mamy zawsze dwie odpowiedzi. Tylko tutaj zadajcie sobie pytanie, czy może być bok na minusie? No nie, więc tutaj pasowałoby dopisać jeszcze sobie, że mamy dziedzinę, co nie? Że ten nasz x musi być większy od zera, czyli ten x nie należy do naszej dziedziny, więc jedyną odpowiedzią jest pierwiastek z 21. No, a podpunkt B, no co w podpunkcie B? A tu może podpiszę, że to był podpunkt A.
W podpunkcie B. No, podpunkt B jest też prościutki, więc znowu mamy sumę przy kącie prostym, co nie? Skoro przy kącie prostym, to to do kwadratu plus to do kwadratu równa się to, co naprzeciwko kąta prostego do kwadratu. Więc mamy co? 5 kwadrat plus x kwadrat równa się x plus 1 kwadrat. Ok, no i co mi z tego tutaj wychodzi? 25 plus x kwadrat równa się znowu wzór skróconego mnożenia, więc co mi wyjdzie? X kwadrat plus 2 razy x razy 1, 2x i plus 1 do kwadratu, czyli 1. Znowu x kwadraty się pięknie skracają. 2x sobie załóżmy zostawiam po tej stronie, jedynkę przenoszę, czyli 25 minus 1, 24. Chcę mieć x, więc sobie dzielę na 2. Czyli mój x równa się 12 i to jest moja odpowiedź do podpunktu B. No, także pamiętajcie, jeżeli chodzi o twierdzenie Pitagorasa, to suma przy prostokątnych, czyli 1 do kwadratu plus drugie do kwadratu przy kącie prostym równa się to, co naprzeciwko kąta prostego do kwadratu. I nie pomylcie kolejności, bo gdybyście wzięli na przykład to do kwadratu plus to do kwadratu równa się to do kwadratu, no to by wam nie wyszło. No, no i jeszcze ta jedna uwaga, co nie, że w sumie o której już mówiłem, ale jak macie bok zapisany za pomocą 6 plus pierwiastek z 2 albo x plus 1, to jest cały wasz bok i wy cały bok podnosicie do kwadratu, więc to musicie wziąć w nawias. No i co, gdybyście chcieli powtórzyć wzór skróconego mnożenia, albo ułamki, albo nierówności, to już takie filmiki znajdują się na moim kanale. Gdybyście potrzebowali się spotkać, korepetycji z matematyki, to zapraszam do współpracy online albo w Lublinie na żywo. I jakbyście chcieli mi zadać jakieś pytania, no to macie namiary wszystko pod spodem, albo piszcie pod filmikami. Ja Wam życzę dobrego dnia albo dobrego wieczoru, w zależności kiedy oglądacie. Trzymajcie się, cześć i biorę się za kolejne zadanka do rozwiązywania.